Codzienny podcast ze Słowem Bożym. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus przemierzał miasta i wsie, nauczając i odbywając swą podróż do Jerozolimy. Raz ktoś go zapytał: Panie, czy tylko nieliczni będą zbawieni? On rzekł do nich: Usiłujcie wejść przez ciasne drzwi, gdyż wielu, powiadam wam, będzie chciało wejść, a nie zdołają. Skoro Pan domu wstanie i drzwi zamknie, wówczas stojąc na dworze, zaczniecie kołatać do drzwi i wołać: Panie, otwórz nam. Lecz On wam odpowie: Nie wiem, skąd jesteście. Wtedy zaczniecie mówić: Przecież jadaliśmy i piliśmy z Tobą i na ulicach naszych nauczałeś. Lecz On rzecze: Powiadam wam, nie wiem, skąd jesteście. Odstąpcie ode mnie wszyscy, którzy dopuszczacie się niesprawiedliwości. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów, gdy ujrzycie Abrahama, Izaaka i Jakuba i wszystkich proroków w Królestwie Bożym, a siebie samych precz wyrzuconych. Przyjdą ze wschodu i zachodu, z północy i południa i siądą za stołem w Królestwie Bożym. Tak oto są ostatni, którzy będą pierwszymi, i są pierwsi, którzy będą ostatnimi. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Czy nieliczni będą zbawieni? Jezus nie odpowiada na to pytanie. Zależy od nas. Bóg nie bawi się w złego pana, który na samą myśl sądzenia ma ciary na skórze. Jezus przyszedł na świat nie po to, by potępić, ale po to, by dać życie. Nie przyszedł na świat po to, by mówić, jaki ja jestem złym człowiekiem, ale wskazać mi drogę, która prowadzi do zbawienia. Usiłujcie przejść przez ciasną bramę, mówi. Co to za ciasna brama? Pokuty, posty, umartwienia? Nie sądzę. Ciasna brama w mieście służyła do tego, by w czasie zagrożenia można byłoby z niej wyjść lub wejść, ale jednocześnie nie pozwalała uzbrojonym żołnierzom się przez nią przedostać. Przez ciasną bramę nie przejdzie człowiek wywyższony, pyszny. Przez ciasną bramę nie wejdzie ten, kto ma pełne wory mamony. Wejdą ludzie pokorni, którzy mocno stąpają po ziemi, ci, którzy znają, kim są, ci, którzy nie wynieśli sami siebie ponad ziemią. Wejdą ludzie, którzy nie mają tobołków, worów pełnych mamony, bo w drodze do ciasnej bramy umieli się nią dzielić. Przez ciasną bramę wejdą ci, którzy próbowali ufać Ojcu, żyć Jego mądrością i Jego wolą. Ci, którzy budowali za życie Jego królestwo kamieniami miłości, wiary, życzliwości, dobroci.
Wejdą przez nią ci, którzy potrafili się ogołocić ze zbytecznych rzeczy, które nie tylko nie pomagają, ale i zabierają życie, takich jak złość, zadufanie w sobie, pycha, brak przebaczenia, arogancja. Wejdą przez bramę i zobaczą, że ona nie jest aż taka ciasna, a zwykła brama, która prowadzi do pięknego domu, który przygotował mi, mi Ojciec. Ojcze, tak dużo we mnie jest nagromadzonej złości, niezadowolenia, która obciąża moje życie. Tak wiele jest przy mnie broni, która pomaga mi w ranieniu innych ludzi. Moje kieszenie są tak ciężkie, spowodowane ufnością w dobra tego świata, że czuję się już niekomfortowo. Zajmuję coraz więcej miejsca. Potrzebuję coraz więcej przestrzeni. Zaczyna przeszkadzać mi drugi człowiek, czuję przed nim zagrożenie. Jestem tak pełny sobą, że nie potrafię przyjąć do mojego życia drugą osobę, ale na odwrót. Wszelkimi sposobami próbuję pozbawić się jej. Panie, chcę być lekki. Chcę z powrotem stać się człowiekiem prostym, wolnym, ludzkim. Chcę być malutkim, jak ten malutki z Ewangelii, który dzięki swojej maleńkości nie czuje zagrożenia od innych, ale umie przyjąć, wysłuchać, pokochać, który dzięki swojej maleńkości umie ufać Tobie, więc dlatego umie dzielić się i rozdawać. Też chcę wpasować się w ciasną bramę, bo pragnę lekkości, wolności i szczęścia. Amen. Życzę Ci miłego dnia.